Zanim zaczniemy, pozwól, że zapytam cię o coś, co może uderzyć głębiej niż się spodziewasz. Z iloma kobietami skrzyżowałeś drogi w barze, w sklepie spożywczym, w kawiarni czy na spotkaniu u przyjaciela, myśląc, że nic się nie dzieje? Tymczasem ona w milczeniu czekała, aż ją zauważysz. Nie goniąc cię, nie wołając, ale zapraszając cię językiem, którego większość mężczyzn nigdy nie uczy się czytać. Dziś wieczorem ujawnię ten ukryty język, ponieważ jest to jedna z najbardziej niezrozumianych dynamik między mężczyznami a kobietami. Większość facetów wierzy, że kobiety po prostu czekają, aż się do nich podejdzie. Ale prawda jest znacznie mroczniejsza, znacznie bardziej psychologiczna. Kobiety nie czekają. One wysyłają sygnały, subtelnie, strategicznie, jak cichy kod Morsa przyciągania. I jeśli nie potrafisz odczytać tych sygnałów, już przegapiłeś kobiety, które były tobą szczerze zainteresowane. Pozwól więc, że zabiorę cię do wnętrza umysłu kobiety. Jak ona myśli, co czuje i jakie ciche strategie stosuje, gdy chce, żebyś to ty zrobił pierwszy krok. Rozszyfrujmy prawdę. Po pierwsze, ona umieszcza się w twoim polu widzenia, raz za razem. Słuchaj uważnie, bo to jedna z najłatwiejszych wskazówek do przeoczenia. Kiedy kobieta chce zostać zauważona, nie będzie wyglądać na zdesperowaną. Nie pojawi się nagle tuż przed tobą, jak w komedii romantycznej. To, co robi, jest znacznie bardziej kontrolowane, znacznie bardziej celowe. Ustawia się w miejscach, w które naturalnie będziesz patrzeć. Może to być przejście obok twojego stolika dwa razy, albo wybranie miejsca blisko ciebie, gdy było 10 innych wolnych miejsc. Może pozostawać w twoim widzeniu peryferyjnym, udając, że sprawdza telefon, przegląda półkę, udając, że to po prostu przypadek, że tam stoi. Ale oto prawda, w powtarzającej się bliskości nie ma przypadku. Kobiety dokładnie wiedzą, co robią. Ona coś testuje, obserwuje, jak zareagujesz. Tworzy naturalne środowisko, w którym może dojść do kontaktu wzrokowego bez łamania przez nią zasad społecznych czy robienia pierwszego kroku. Dla wprawnego oka nie jest to zachowanie pasywne, to strategia. Kobieta, która się ukrywa, nie chce, żeby do niej podchodzono. Kobieta, która umieszcza się tam, gdzie możesz ją widzieć, raz za razem, mówi ci: jestem tu, jestem otwarta, masz pozwolenie, by mnie zauważyć. Ta mała psychologiczna zmiana jest tym, co oddziela mężczyzn, którzy otrzymują szansę, od tych, którzy przechodzą obok niej obojętnie. Po drugie, dotyka swoich włosów, gdy jesteś blisko i nie przez przypadek. Ten ruch jest tak klasyczny, tak stary, że niektórzy mężczyźni odrzucają go jako banał.
Ale banały istnieją tylko dlatego, że działają. Kiedy kobieta poprawia włosy, odgarnia je, zakłada za ucho lub przeczesuje palcami, będąc w zasięgu wzroku, robi dwie rzeczy naraz. Poprawia swój wygląd i sygnalizuje świadomość. Ruch włosów jest jedną z najsilniejszych kobiecych wskazówek, ponieważ przyciąga wzrok. Ruch, miękkość, dbałość o siebie. To jak wizualny szept, który mówi: widzę cię, chcę wyglądać dobrze przy tobie. I jest tu coś głębszego. Kobiety rzadko dotykają włosów w ten sposób przy mężczyznach, do których nic nie czują. To zbyt intencjonalne, zbyt odkrywające, zbyt ewolucyjne. Jeśli poprawia włosy tylko wtedy, gdy jesteś w pobliżu, jeśli nagle staje się bardziej ożywiona, bardziej pełna gracji, bardziej świadoma swojego wyglądu. Ona nie tylko poprawia włosy, ona próbuje sprawić, by twoje oczy spoczęły na niej. I uwierz mi, ona wie, że patrzysz. Ale tutaj sprawy stają się interesujące. Większość mężczyzn myśli, że przyciąganie zaczyna się po rozmowie. Ale dla kobiet przyciąganie zaczyna się na długo przed wypowiedzeniem choćby jednego słowa. Kobiety tworzą środowisko, mężczyźni w nie wchodzą albo całkowicie je przegapiają. A kolejne sygnały są jeszcze trudniejsze do zauważenia, ale niemożliwe do błędnego zinterpretowania, gdy już je znasz. Po trzecie, staje się fizycznie dostępna. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak niektóre kobiety wydają się być otoczone barierą? Skrzyżowane ramiona, przyjaciółki skupione wokół niej, ciało odwrócone w inną stronę. To nie jest kobieta wysyłająca sygnały, to kobieta chroniąca swoją przestrzeń. Kobieta, która chce, by do niej podejść, tworzy odwrotną atmosferę. Niewidoczną, ale celową otwartość. Ustawia się nieco z dala od tłumu. Kieruje ciało w stronę pomieszczenia, a nie w stronę ściany. Trzyma ręce swobodnie, telefon schowany, jej postawa jest zapraszająca. To nie jest przypadkowe, to strategia. Ponieważ w głębi duszy kobiety wiedzą coś, o czym mężczyźni często zapominają. Podejście do kobiety jest onieśmielające. Większość mężczyzn się waha, nie dlatego, że są słabi, ale dlatego, że kobiety są coraz bardziej ostrożne. Więc kiedy kobieta szczerze chce, by do niej podejść, obniża poziom zagrożenia społecznego. Tworzy to, co psychologowie nazywają sygnałami dostępności. Może stać z wystarczającą ilością miejsca obok siebie, by ktoś mógł wejść, albo opierać się o ladę zamiast zamykać się w kręgu znajomych.
Każde z tych zachowań komunikuje: nie będziesz przeszkadzać, jestem otwarta na rozmowę. Kobieta, która nie chce od ciebie niczego, podświadomie zbuduje mury. Kobieta, która jest zainteresowana, cicho otwiera drzwi i czeka, by zobaczyć, czy przez nie przejdziesz. Po czwarte, jej głos zmienia się, gdy jesteś w pobliżu. To jest subtelne i niesamowicie wymowne. Kiedy kobieta wie, że jesteś blisko, kiedy wyczuwa twoją obecność, jej głos często zmienia się bez jej wiedzy. Nie dramatycznie, nie w kreskówkowy sposób, ale w sposób ledwo zauważalny i naładowany psychologicznie. Jej ton staje się nieco bardziej ożywiony, jej śmiech staje się nieco jaśniejszy. Jej rozmowy stają się wystarczająco głośne, byś je usłyszał. Nie chodzi o szukanie uwagi, chodzi o kontrast. Ona chce, żebyś zauważył, że tam jest. Nie gapiąc się na ciebie, ale tworząc małą iskrę energii w przestrzeni, którą dzielicie. Jest to szczególnie potężne, jeśli nie rozmawiała zbyt wiele, zanim się pojawiłeś. Zaczyna opowiadać ciekawszą część historii, gdy się zbliżasz. Jej przyjaciółki śmieją się głośniej lub atmosfera wokół niej się zmienia. Nagle wydaje się bardziej żywa, bardziej ekspresyjna, bardziej zabawna. Kobiety wzmacniają swoją obecność wokół mężczyzn, których chcą przyciągnąć. To instynktowne, to pierwotne. To jeden z najstarszych pokazów społecznych w historii ludzkości. Pokazuje ci, nie mówiąc ani słowa, że jest towarzyska, że jest ciepła, że jest kimś, kogo warto poznać. I tu jest psychologiczny zwrot. Jeśli staje się cichsza, gdy opuszczasz ten obszar, sygnał staje się dwukrotnie silniejszy. Po piąte, utrzymuje z tobą kontakt wzrokowy, a potem odwraca wzrok z uśmiechem. Jest powód, dla którego wydaje się to filmowe, ponieważ takie jest. Znasz ten moment w filmach, gdzie świat wydaje się zwalniać, dźwięk cichnie, a dwoje bohaterów krzyżuje spojrzenia z drugiego końca pokoju. To opiera się na ludzkim instynkcie. Kobiety używają kontaktu wzrokowego w taki sam sposób, w jaki mężczyźni używają słów. To ich pierwsza komunikacja, ich pierwsze ryzyko, ich pierwsze ujawnienie. Oto jak działa ten wzorzec. Ona patrzy na ciebie, utrzymuje spojrzenie dłużej niż normalnie. Następnie przerywa kontakt wzrokowy z małym, delikatnym uśmiechem. To nie jest przypadkowe, to nie zbieg okoliczności, to nie tylko bycie miłym, to psychologia. Utrzymane spojrzenie mówi: widzę cię. Przetrzymanie go mówi: czuję się komfortowo, zauważając cię. Uśmiech mówi: teraz podejdź bliżej. Ten mały uśmiech to ostateczne zielone światło. To ona mówiąca bez słów, że piłka jest po twojej stronie. I jest tu coś głębszego, o czym większość mężczyzn nie wie. Kobiety powtarzają ten sygnał. Jeśli zrobi to raz, może to być ciekawość. Jeśli zrobi to dwa razy, to zainteresowanie.
Jeśli zrobi to 3 razy, praktycznie pisze twoje imię w powietrzu i czeka, aż je przeczytasz. Ale kobieta nigdy nie użyje tego sygnału wobec mężczyzny, który ją onieśmiela w zły sposób lub który jej nie pociąga. Po szóste, naśladuje twoje ruchy z dystansu. Jest to jeden z najpotężniejszych podświadomych sygnałów przyciągania, zakorzeniony głęboko w psychologii więzi międzyludzkich. A to, co czyni to tak fascynującym, to fakt, że ona nawet nie zdaje sobie sprawy, że to robi. Lustrzane odbicie to nieświadome zachowanie dostosowawcze. To sposób ciała na powiedzenie: czuję się z tobą połączona. Ty przenosisz ciężar ciała na inną nogę. Chwilę później ona robi to samo. Ty podnosisz swojego drinka. Wkrótce potem ona podnosi swojego. Ty krzyżujesz ramiona, pochylasz się lub patrzysz na coś, a ona subtelnie powtarza rytm twoich ruchów. To nie przedrzeźnianie, to synchronizacja. Ludzie naturalnie naśladują osoby, przy których czują się bezpiecznie lub które podziwiają. Ale kiedy kobieta naśladuje cię, zanim jeszcze wypowiedzieliście choćby jedno słowo, to czyste, niefiltrowane przyciąganie. Jej świadomy umysł milczy, ale podświadomość mówi. Na pewnym poziomie dostraja się do ciebie, tworząc porozumienie, zanim na nie zasłużyłeś. To jej ciało przygotowujące się na bliskość. Po siódme, tworzy przypadkowe powody, by być blisko ciebie lub wchodzić w interakcję pośrednio. Słuchaj uważnie, bo to jest moment, który mężczyźni najczęściej źle interpretują. Kobiety rzadko podchodzą pierwsze. Nie dlatego, że są pasywne, ale dlatego, że są strategiczne. Zamiast inicjować rozmowę wprost, tworzą sytuacje, w których interakcja staje się niemal nieunikniona. Sytuacje, które wydają się organiczne, nawet jeśli są czymkolwiek innym niż to. Może podejść do baru tuż po tobie, nie dlatego, że nagle potrzebuje drinka, ale dlatego, że stanie obok ciebie daje jej wspólną chwilę. Może zadać pytanie głośno, wystarczająco blisko, byś je usłyszał, mając nadzieję, że odpowiesz. Może udawać, że musi przejść obok ciebie w ciasnej przestrzeni, tworząc moment fizycznej bliskości. Może włączyć się do rozmowy obok twojej. Albo stanąć na tyle blisko, że łatwo mógłbyś rzucić jakiś komentarz. To nie są zbiegi okoliczności. To zaproszenia przebrane za okoliczności. Kobiety wiedzą dokładnie, jak projektować otwarcia. Wiedzą, jak tworzyć mikromomenty, w których możesz naturalnie się zaangażować bez niezręczności czy presji. Ona redukuje twój strach przed podejściem. Daje ci ścieżkę, miękkie lądowanie, wymówkę, byś podszedł bez presji bycia bezpośrednim. I w momencie, gdy rozpoznasz tę ścieżkę, dzieje się coś niesamowitego. Przestajesz się wahać. Przestajesz nadmiernie analizować.
Zaczynasz działać z pewnością siebie, bo teraz wiesz, że ona jest otwarta. Ile razy w swoim życiu przegapiłeś te sygnały? Kobieta odeszła, myśląc, że nie jesteś zainteresowany, podczas gdy ty odszedłeś, myśląc, że ona nie była. Dwoje ludzi pragnących tego samego momentu, ale żadne nierozumiejące sygnałów drugiego. Dzieje się to każdego dnia. Mężczyźni nie są nieświadomi, kobiety nie są skomplikowane. Problemem jest niewidzialna komunikacja zachodząca pod powierzchnią. Kiedy nauczysz się rozszyfrowywać te 7 zachowań, wzniesiesz się ponad przeciętnego mężczyznę. Przestajesz polegać na szczęściu. Zaczynasz działać z jasnością, pewnością siebie i spokojną obecnością. Następnym razem, gdy kobieta będzie ciągle wchodzić w twoje pole widzenia, następnym razem, gdy jej uśmiech będzie wydawał się skrywać sekret, zatrzymaj się. Zadaj sobie pytanie, czy ona zaprasza mnie do rozmowy, czy ignoruje moment, który ona budowała? Ponieważ gdzieś, właśnie teraz, kobieta wysyła te sygnały do mężczyzny, który nigdy ich nie zauważy. Ale ty już nie jesteś tym mężczyzną. Ty widzisz psychologię, czytasz emocje, rozumiesz ciche zaproszenia. I to czyni cię niebezpiecznym w najbardziej inteligentny sposób. Jeśli to otworzyło ci oczy, jeśli zmusiło do myślenia, jeśli sprawiło, że zdałeś sobie sprawę, ile momentów mogłeś przegapić, działaj zgodnie z tym. Kobiety nie czekają, one zapraszają. Inteligentni mężczyźni uczą się to widzieć. Najinteligentniejsi mężczyźni na to reagują. Dzięki, że dotrwałeś do tego momentu. Zrozumienie kobiety to sztuka, która wymaga cierpliwości i obserwacji, a ty jesteś na dobrej drodze, by ją opanować. Tym, którzy już są częścią tej społeczności, dziękuję za waszą lojalność. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam cię do zrobienia tego, by nie przegapić kluczy do ludzkiej psychologii. Teraz powiedz mi, który z tych sygnałów zauważyłeś kiedyś i pozwoliłeś mu przeminąć? Czytam wasze komentarze.